Hej, hej, hej wam wszystkim serdecznie. Witamy was na kanale Szeregowy Wujo. Na wstępie, jak zawsze powtarzam, łapkujemy, subskrybujemy, powiększamy zasięgi. Zapraszam na DC. Pamiętajcie o ankiecie, jeżeli chcecie być członkiem naszej kompanii. Dzisiaj też nietypowo, może mniej typowo. Dzisiaj jest z nami kolega, przedstawiciel innej wyspy. Zrobimy sobie mały wywiad z kolegą. Oczywiście, bo jak to się można powiedzieć, mogę powiedzieć, Jezu. Gadamy o grach komputerowych, wasza interpretacja mi nie należy. Niestety kolega zmienił delikatnie głos, tak samo jak ja, z powodów, iż na jego wyspie, w jego roleplayingów delikatnie nie chce być rozpoznawalny, więc to wiadomo, każdy ma takie swoje prawo. Serdecznie witamy oczywiście Kaczora.
Cześć i czołem.
Jest przedstawicielem pewnej wyspy, za chwilę się dogadamy. Może takie pierwsze pytanie, jeżeli mógłbym zadać twojej osobowości, jak u ciebie wyglądało szkolenie podstawowe w tej chwili i w znaczeniu dobrowolna służba, czyli jak byłeś klasą mundurową czy elewem?
Znaczy tak, powiem ogólnie, że pierw ogólnie ja jestem ogólnie po klasie mundurowej. Później dopiero jakoś zdecydowałem, żeby dołączyć, w ogóle pójść w te sprawy i poszedłem ogólnie na SP. Po SP, znaczy ogólnie na SP, nie było ogólnie tak ciężko. Trochę tam biegania, trochę taktyki, trochę ogólnie nauki. No wiadomo, bo pierwsze dni zawsze są jakoś takie trudniejsze. Wiadomo, krzyk, wrzask, człowiek nie wie, co się w ogóle dzieje dookoła. Ale jeżeli przezwyciężymy w ogóle te pierwsze w ogóle dni, no to już później mamy z górki. Trzeba po prostu tylko zakasać rękawy i no, brnąć w to dalej. Wiadomo, nauczyć się tego wszystkiego. Tak to można byłoby określić.
A co najbardziej pamiętasz z SP?
O, chyba jak pierwszy spadł śnieg i dosypało nam pół metra śniegu i kazali nam wyjść na taktykę. O Jezu, to było wtedy tragedia. Pierwsze, jeszcze na dodatek pierwszej dwójce i zapitalasz dla innych szlak. No, powiem szczerze, był ubaw popachy. Jeszcze gorzej, że nie było, no ta bechatka cała nasiąkła tą wodą, więc kilogramy dodatkowe były, no mega. Po paru godzinach później, po powrocie, suszenie bechatek i zobaczenie, ile wody z niej spływa, no to jest tragedia, tak powiem.
Rozumiem, powiedziałeś pechatki?
No takie cieplutkie, fajne, puchate.
Aż
Zakłada się na siebie.
rozumiem. A tak z ciekawości, bo tak powiedziałeś, dałeś tę notkę moim widzom. Ja tutaj mam wiele przedstawicieli klas mundurowych, którzy, mogę powiedzieć, chodzą na naszym serwerze, czy starają się. Jak tam nauka jest na klasach mundurowych?
Ojejku.
Aha.
Wiesz co, to zależy jak to się trafi chyba. I tak naprawdę pod kogo się później przynależy. To wiadomo, różne klasy mundurowe miały swoich odgórnych zwierzchników, tak to chyba można byłoby określić. I kto przyjeżdża tak naprawdę wtedy nas uczyć. Jeżeli jakaś spoko ekipa, no coś tam niby nam wpoją wiedzy, ale no to jest śmiech na sali. Wiedza podstawowa i taki tak naprawdę to wszystko zapomnimy. Chyba że idziemy sobie na uroczystość do kościółka i pięknie, ładnie to wszystko wygląda na zdjęciach. Jak sobie jeszcze dyrektor rękę podaje chłopakami. No pic na wodę, fotomontaż. Tak to.
Mhm. Spokojnie, nie musisz się teraz rozmazywać. To tak, o Jezu, rozmazywać, to nawet nie takie słowa. Dobra.
<laughs>
Wiadomo, że spontana nagrywamy, więc to nie jest przygotowany scenariusz. Najbardziej jeszcze mnie interesuje, może czego ci brakowało podczas SP.
Dostępu do telefonu. Nie mieliśmy w ogóle.
Czyli rozumiem, że w ogóle nie mieliście, właśnie do tego dążę.
No w ogóle praktycznie zasięgu zero, no bodajże u mnie było w takim przypadku, że byliśmy w takim miejscu, że ani internetu, ani telefonu. Trzeba było specjalnie iść prosić, że móc wyjść sobie, zadzwonić, w ogóle włączyć internet.
Czyli mieliście możliwości tak naprawdę korzystać z telefonu.
Jeżeli się poprosiło, wyszliśmy gdzieś tam, chyba bodajże wtedy było 3 kilometry szliśmy, że móc złapać w ogóle zasięg. Po prostu taka niecka.
O, to na hardcora mieliście.
Dopiero jak w góry. Ale fajnie było.
<laughs> Ale
Przynajmniej się okazało, który był maminsynkiem, a kto nie. To było najciekawsze.
<laughs> tak zeszliśmy na temat całego też SP, to może będziemy dalej dążyć w tym odcinku. Tutaj mam taką miniaturkę z granicy dla ciebie zrobioną, ale tutaj pogadamy sobie może w następnym odcinku wszystkimi sytuacjami właśnie na granicy z Meksykiem, jak my utwarzamy ten nasz role-playing, a tutaj będziemy dążyć na SP. A jak tam jedzenie?
Jedzenie?
Jedzenie. Micha. Papu.
Ciężki temat, ciężki temat. Zależy, gdzie się tak naprawdę trafiło.
Jak to?
Raz było spoko jedzonko, mieliśmy no normalnie kuchnię, drugi raz SK, podgrzewacz i jedziesz dalej.
Mhm. A spanie. Powiedz nam może coś o spaniu, może... No nie, może zliczymy inny temat. O regulaminie. Czy mieliście taki czysty regulamin, czy co ja przedstawiam, jak gram na niektórych serwerach roleplayingowych, dosyć bardzo luźne podejście do regulaminów. Jak wy mieliście podejście do regulaminów?
Słowo w słowo. Słowo pisane stało się ciałem.
Mhm. Czyli mieliście taki...
Więc to trzeba było się po prostu tego wykuć na blachę. Tam dałoby radę oczywiście, żeby tam jakieś były drobne błędy, ale zawsze było wróć, zastanów się, co zrobiłeś i przyjdź za chwilę.
I już żołnierz się nie pojawił.
No raczej po niego szli. <laughs>
<laughs> No tutaj wiadomo. Z takich... A jak tam dawały sobie radę kobiety? Z twojej interpretacji?
Chyba u mnie było ich chyba 3, więc jedna spoko, dwie takie były, że lepiej trzeba było sobie ominąć szerokim łukiem, zamknąć oczy, pójść dalej. Nie patrzeć się, bo różne dziwne cyrki się działy.
Czyli tak zwane...
No ale jedna kobitka fajna.
No właśnie. Można było na coś popatrzeć, tylko pamiętaj, że mundur jest aseksualny. <laughs> Dobra.
Flagi się nie wywiesiło. <laughs>
<laughs> No okej, tutaj interpretacja należy do was. Ja nigdy nie mówię, że nie jestem od tego, żeby was wyprowadzać z błędu. Tutaj już mocno pogadaliśmy sobie tak bardzo w temacie, na temat przygotowawczej. Jeżeli mogę się spytać, oczywiście, że to nie jest tajemnica, jak dawno chciałeś zostać rekrutem, elewem na naszych wyspach?
Zacząłem się ogólnie starać 2 lata temu, coś takiego było, bo nie było w ogóle miejsca. Później jakoś tak zarzuciłem i no dopiero tak od roku czasu w ogóle ruszyłem dupę, żeby to po prostu ogarnąć. No a później wiadomo, lawinowo wszystko.
A jak to u ciebie wyglądało? Rozumiem, że się zgłosiłeś, jak na przykład u mnie na kompanii jest, zrobiłeś ankietę w WKU, a później jak to wyglądało z twojej strony?
Mhm.
Znaczy powiem tak, zrobiłem to przez internet, później dostałem telefon i proszę przyjechać, zapraszamy z papierami. No i później, cóż, badania.
Po jakim okresie?
Ojejku, chyba po tygodniu, jak dobrze pamiętam.
O, okej.
Szybko, szybko to jakoś ogólnie wtedy poszło, bo była już grupa wtedy zebrana i chyba jako przedostatni dołączyłem wtedy do niej. I później oczekiwanie już na wiadomość, kiedy będzie termin wyznaczony. Miesiąc czasu? Miesiąc czasu, tak. Dostałem wtedy telefon, że tego i tego dnia mam przyjechać po kwity. Wziąłem kwity i wiadomo, miejsce wyznaczenia zbiórki, godzina. No i mnie wyrzucili wtedy na drugi koniec w ogóle Polski, więc było ciekawie. Na 7 rano trzeba było się wtedy nawet stawić. No i później, no cóż, wszystkie rzeczy odebrać, poubierać się, wsiąść do autobusu i gdzieś tam wywieźli.
Nieznane.
I się zaczęło ogólnie wtedy szkolenie. Krzyk, wrzask i wiadomo, reszta całego osprzętu, tej otoczki.
Mhm. No dobra. I otoczki. I tak naprawdę jak długo po badaniach jeszcze czekałeś na telefon, czy... Dobra, może nie. Skończyłeś oczywiście to przygotowawczą, czyli tak w znaczeniu sprawdzenie, czy dany gracz jest odpowiedni do pełnienia danej funkcji i rozumiem, że teraz jesteś pełnoprawnym członkiem naszej społeczności.
Tak jest, zgadza się.
Ile tak długo czekałeś na telefon, czy ewentualnie zaproszenie na dany serwer?
Miesiąc czasu.
O, szybciutko. I tak się...
No, znaczy tak, miesiąc czasu na telefon, że po prostu mnie chcą. Dobra,
Aha, chcą.
później czekanie w ogóle na papiery, badania i to ogólnie mi zajęło 6 miesięcy,
Mhm.
żeby już po prostu być pełnoprawnym członkiem.
Mhm. Rozumiem, jak jesteś pełnoprawnym członkiem, tak naprawdę ostatnie może pytanie w tym dzisiejszym odcinku. Daleko jesteś od domu?
Powiem szczerze, że blisko, bo do 100 kilometrów mnie wyrzucili.
A masz gdzieś bliżej, czy nie?
Jest jeszcze bliżej, ale tam już o tym to w ogóle miejscu trzeba byłoby zapomnieć, tak to powiem. Bo na pewno nie dostanie się zwykły śmiertelnik.
<laughs> No nie wiem. Wpisz sobie w konsoli God Mode i można wszystko zrobić. Oczywiście, no niby można.
No niby można.
Dobrze. Chciałbyś coś powiedzieć na samym pożegnaniu, jakieś słowa podziękowania, nie wiem, coś od siebie.
Od siebie. Spełniajcie tak naprawdę swoje marzenia. No i tyle.
Wiesz, że użyłeś plagiatu. <laughs> Dobrze.
Wiem. <laughs>
Oczywiście dziękuję wam wszystkim za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Bardzo króciutki na temat SP, bo się tak zeszliśmy na ten temat. Oczywiście łapkujemy, subskrybujemy, powiększamy zasięgi. Przypominamy, że rozmawiamy wyłącznie o grach komputerowych, a wasza interpretacja należy do was. Oczywiście zapraszam na inne materiały, bardziej ciekawsze lub mniej ciekawsze. I oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.